Popierdolę, kurwa.
Sorry, ja nie wiedziałem, że teraz gramy, ty!
Jaki retard.
Zamknij, że się karty szukam, pajacu.
Ale z jednej strony to też
Kacper, ale Kacper, ty się śmiejesz, a ty kurwa Kacper na 7 wchodzisz, nie? Naprawdę i chłopie, ale że ty się śmiejesz, kurwa, że ty biorąc najbardziej gówniany czołg, ty się śmiejesz. No to naprawdę.
To jest dobry czołg.
Dawaj, dawaj Artą zaraz ten szypier strzelimy tam na...
Kurwa!
Gros,
No brawo! Zajebiście!
Ładuj hit, ładuj go, Gros Goldo. Ale niezależnie od tego, czy ja się spodziewałem, czy ja się nie spodziewałem, to znaczy, że masz ustawić się źle i lekceważysz przeciwnika?
Zabijecie tego kurwa?
Przebicie tu.
No ale jedynym czołgiem, jaki nam zginął, to jest artyleria od czołgu ciężkiego, no kurwa!
<laughs> Grasz.
Ej! Ty mi popsułeś całą taktykę, to była taktyka na 15-0, a jest 15-1.
To dziwne, że dziki nie zginął.
No i chuj, ban.
No i chuj, kurwa, bo...
No, Golum zginął.
Ej!
A Lingi zabił Goluma.
I idę płakać do kibla.
Lingi to
To była taktyka na 15-2. Bo nie uwzględniłeś dwóch przychlastów w teamie.
No jeden to ty, a drugi?
Nie. Zginął i ten kto zabił.
Jedziemy, jedziemy, pchamy ich, górę też pchacie górą.
Musicie wygrać, bo mają.
Czekaj, czekaj, Rex, musimy w jedno tempo. Dawaj, dawaj teraz. Bo żeby ze środka na pewno nas...
Nice.
Ta, na przejdzie was ze środka zdymiałem.
W ruchu tego 277 u góry. Arta KD.
Senpai wypierdala.
Nie było.
Pendoli.
Tak, już pojadę na
Zepnijcie tą ebolę. Zepnijcie tą ebolę.
Staram się wycofać. Zasłoń.
Albo link, nie wiem, bo to DK nie wiem, czy będzie ten.
Jeszcze 5 sekund mam.
I słuchajcie, na kret na kapa, kret na kapa, kret na kapa.
Idź górę.
I słuchajcie, jeden czołg na kapa i reszta wylewacie się na to. Olo na kapa zjedź, Olo na kapa, Golum na kapa. Golum na kapa, Olo zjeżdżaj tam, atakuj. Golum na kapa jedzie.
Ja-
Chodź, dobrze, w porządku, w porządku, w porządku.
Ebole.
I reszta jedziecie odcinać, po prostu. Na Jolantę jedziecie odcinać. I jest GG już.
Nice.
Ale chodź się schowaj za nami tu. Czekaj.
Ładować hajki na trójkę.
We włas, Leo, dawaj chwilę.
Bez kitu. Cycek, wyjeżdżaj.
No nie chciałem kredytów przepłacić za naprawę.
Ale Jaki zły. Hajki, hajki. Też nie przebiłem hajki. Przebiłeś?
Jak ty przebiłeś?
No, ale ja kiedyś przebiłem E3 z E3 z HK w bok za 1100.
Zadałem sobie 150 damage'a hakiem. Wycofujcie się. Senpai, graj od tej strony.
277. A ja jadę do krzaków tutaj.
Znaczy oni głupio zrobili, że ten STB, oni powinni byli zająć to. Wylewa się na mnie STB, wylewa się na mnie STB.
Kurwa.
I
TKD.
Gros, dawaj mi po pesce.
Wyjebali się na arkę,
STB na strzał, STB na strzał.
Słuchajcie, wy powinniście teraz, tutaj musicie zrobić piękną snajpę, 907 i tak dalej. Róbcie tu pestki, Artą pewna pestka.
STB nie ma.
Repuszują, to dacie sobie radę, czy nie?
Tak.
Gros, ale nie uciekaj tak openem, ej.
Dobrze, bardzo dobrze. Gros, kończ STB-ka, pięknie. Eberkami robicie to, zamkniecie ich od tej strony. Tutaj że trzymacie.
Na gąsce Nice. Perma ma, dobra, nice. Tego
Golum, uważaj, Ebola w ciebie celuje, Golum.
Wiem.
Widzę, że w ciebie celuje.
Ej, Leo, stój, bo ja mam gąskę.
Boże, Dobra.
Dobra, już jestem safe. Tak,
Eberko, od czego dziki to dostałeś?
Od te trójki.
Ej, dobra,
Tu są czołgi.
Nice.
O kurwa! Ej, dawaj, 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 Jezu, co to? Dobra.
Beczka.
Co odwalasz?
Nic, już cicho, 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 dziękuję dziki.
Możecie się nie ruchać tam? Ze mnie?
Przyjemnie.
Ej, mamy tymi dojechać?
Zajmijcie teraz, dojedźcie tutaj wedle uznania i macie robić peski na tym.
Puść mnie,
Macie robić peski na tym za darmo.
Mogę wjechać na kapa na pełnej speedzie tędy?
Eberko, musisz wjechać, tak, bo o to chodzi.
Czekaj, tego sobie jakoś muszę cofnąć.
Dzika macie na dobiciu.
Ale jak za tego killa proszę całuska.
Za co?
Za co?
Za killa? Trójkę.
O ej, my ebolami możemy do tej ściany przejechać.
Ała.
Zbierzemy z dwa strzały i rozwalimy Isa, nie?
Link.
Nie, nie, ja mam go dupą, nie ryzykujcie. Mamy czas, mamy 10 minut, ej.
Ja bym teraz podjechał.
Jeszcze artę mamy, ej, jeszcze artę mamy.
Nie pieklujcie się.
Mam kapa. Jak mi tego Isa musicie zdjąć tylko.
Sekundę.
Ja nie
No, tego czołga się
Ej, trójka, beczka, trójka, beczka.
Tego Isa musicie mi zajebać.
I teraz tak, jeśli oni będą wyjeżdżać, żeby zdekapować, to ten czołg ma zginąć po prostu.
Co? 972, aha, no, do
Isa, przede wszystkim tego Isa tu.
Ale już on zginie.
Już.
Tak.
Dobra, dojeżdżacie tymi czołgami i się
Poprawione trakę trójka.
Dobra, jedziemy, go, Rexling go.
Kurwa, w gąskę.
Ja...
Chodźcie, jedziemy.
Ja gram 15.
Dawaj,
Maus jedzie.
Oho.
Jedziemy?
Mausa! Pomocy, Mausa.
Kurwa, jaki śmiech, ja pierdolę.
Jakie niewyżyte dziecko.
Ja Mausowi nic nie
Jak świnia kaszel.
Jaki animal.
Przebijcie tego Mausa. Ma tylko 3600 HP.
Six, dobrze się czujesz? Gorączkę dostałeś?
O, to fajne do pałki ogólnie.
Zesrałem się prawie, ty.
Ty, gdzie się czwórka patrzy? Nie.
Ej, wygrajcie to do jednego.
Kurwa, jaka szmata.
Jak się zebrało?
Tfu.
No, nie wiem.
Dobra, ogłuszę wam.
Golum, co się stało? Czy ty dostałeś Amoraka?
Ta, dostał
No, za 1900.
za
Za fulla dostał.
Dlatego trzymasz HP na 269, to jest bez sensu, co nie?
Podoba mi się.
Dobra, też bym śmiechnął, bo Golum jeszcze był taki, wiecie, że dobra, chodźcie, pojedziemy tu, dostaniemy jeden góra, dwa strzały.
No ale akurat przejechaliśmy tamtego Isę z Afriko, żeśmy rozwalili.
Ale dostałeś gąskę, jak chciałeś
no i, ej, no i dostał, i Alek dostałem jeden góra, dwa strzały.
Nie, ty zero miałeś, ty miałeś full HP.
No tak,
Ale tu mam teraz tego dam.
Dobra, robiłem.
Ja teraz
Wychylmy się wszyscy razem tutaj.
Poczekajcie, Ja tam te cify mam zajebiste
Niech ebole dojadą.
Dojedź, no właśnie, Ebola mi dojedziecie, macie HP. Macie HP, oni są zamknięci.
Daj wtedy razem się możemy
Pestkę tą 10400, żeby Leo sobie na pewno poradził.
Arta nam jebnie zaraz tu.
Nie, słuchajcie, słuchajcie, spota mam.
Arta
Trzymam spota.
KD.
Dobrze, spokojnie.
Cofnijcie tymi chiefami na dobicie.
Posłuchajcie mnie, Senpai, robisz go i jedziesz na kapa.
Nice. Powiedzieć wam coś ciekawego?
Nie.
Powiem ci, bo to jest ciekawe, bo 2 dni pod rząd w kampanii jest Alex i wychodzi z rage'em, więc jest dobrze.
Jebać arciarzy!
Ty!
Jebać arciarzy!
Dobra, Chieftain i koń. Zajeba Chieftaina.
Bitch.
O mnie, ale
Panowie, jedziemy i wpierdalamy się w to, dwie beczki idziecie w to. Jedziecie, dwie beczki albo... Jedna beczka, jeden chieftain. Jedna beczka, jeden chieftain w to, reszta w to.
Oj.
Już. Jedna beczka, jeden chieftain w to.
To Leo, ty jedź tam
Jumanji niech się chowa już może, co?
Diki, jedź z tym.
Owszem, Jumanji, chowasz się.
Leo i Szczypior po tej ebole tam na prawo.
Ej, patrzcie, tu Chieftain wam na dupę wyjeżdża już. Uważajcie.
Zjeżdżajmy, Olo, zjeżdżajmy, Olo.
Golem do tyłu.
No już jadę do ciebie.
Golem do tyłu. Fokus 1800 becz, Ebola 1800.
Na plecach macie Chiefa 600.
1100 HP, 1100 HP, 600.
Dwie pestki
Ej, uważajcie, uważajcie.
600 HP, pewna pestka. Dobijam.
Dojeżdżają beczki. Dojeżdżają beczki.
Muszę się chować.
Uważajcie na...
Spróbuję wam odsłonić jakoś.
Chiefami, a presja kapa może na przykład.
Kurwa, musimy cofnąć.
No.
Ale tu mają czołgi.
Ja minus.
Daj pestkę w tą
No, beczki.
Na Rexlinga jedzie.
ebolę
Intri do tyłu. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Wypchnijcie te...
Ja ci Rexling pomogę.
Sorry.
Intri do tyłu.
Leci plecy już.
Senpai, ty dasz radę coś tej eboli zrobić?
Uważajcie to.
Ty w okienka, link.
A chodź może od prawej strony. Na bazę. Dupę zrobimy.
Ktoś pomoże?
Nice.
Ja już wracam na kapa.
Conqueror będzie wyjeżdżał.
Ej, baza, nie?
Kurwa. Będę w krosie.
Ja im na dupę wyjeżdżam.
Biegłem się od niego.
Nie wiedziałem, że
Baza, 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 baza.
Ktoś musi wrócić.
Ej, Jumanji,
Wróćcie wszystkim na bazę może.
Na razie mamy pozycję w okienkach, także jest okej.
dobij go. O, jedź, jedź.
Kyler, ten nas plecy.
Panowie mają tu dwa czołgi minus, tymi czołgami wszystkimi możemy spróbować zraszować bazę.
Super, uważaj na plecy.
Ja już im na dupę wyjechałem, dawajcie.
Ja pierdolę.
Tylko w ciebie celuję, Leo.
Dobiję Chieftaina.
Dobij, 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 Olo, dobij.
Tutaj, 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 tutaj.
Olo, musimy szybko zaraz.
Golem dwie beczki nas... Ten.
Senpai, masz HP.
Beczki.
Senpai, bo ty masz HP. Do tyłu, do tyłu, Senpai. Senpai do tyłu.
Batchata strzelaj,
Ja
Żyj, Senpai.
batchata.
jestem zamknięty, pany.
Strzela ta beczka!
Olo, dawaj.
Jedziemy, ja przyjmuję, ja przyjmuję, ja przyjmuję, ja przyjmuję.
Schowaj się za brakiem, bo plecy.
Odwróć się, Olo, odwróć się.
schowaj się.
Superkon KD.
Beczka na plecach.
Jedź, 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 jedź.
Minus jeden.
Jadę
Przyjmę jedną, super, dobra, super, kret przyjmujesz.
Minus 2.
Nie Minus
Jest ta beczka 600. Minus 3.
Six, dawaj tą po lewej.
Beczkę zrobić, beczkę zrobić.
Na traku, na traku.
Ładuję, ładuję. Goni.
Ja z senpajem robię dupę. Kret robisz środek.
Nice.
Zajebiście.
Szkoda golem, że tam go nie pyknąłeś szybciej.
Kogo?
Tej eboli.
Ale nie wyjeżdżajcie po kolei.
A nie przebiłem, ja byłem niżej niż ona, nie?
A,
Ej, weź ten przestrzał zrób przestrzał.
Ja miałem lipę ją przebić, a jeszcze Amoraka.
Przestrzał zrób.
A jeszcze Amoraka miałem.
Luź.
Ja
Nice.
Nice.
To był finał? To było
Kurwa, no takie pestki popierdolone były w tej bitwie, że się digam od dupy eboli, no ja pierdolę.
Jest prowincja.
Ja teraz nie trafiłem w beczkę, nie?
Szczerze myślałem, że ten system do ładowania mi na tym 277, tak.
To było o prowincję?
Myślałem, że ten system do ładowania na tym 277 na C3 mi mało da, a jednak dał w chuj. Z dwie pestki, dwie pestki ominąłem.
Zajęliśmy prowincję. Bardzo ważną prowincję zajęliśmy.
Ładnie panowie. Nice.
Dziękuję.
Leo się zrekompensował.
Teraz dopiero 22 mamy.
No, Leo.
Jedziecie, już wszyscy do przodu musicie jechać, musicie jechać. Olo, jedź po to, Olo, jedź po to, jedź po to, tu pomóż. Olo, jedź tu pomóż.
700.
KD jest 103, 300, ja mam hita, ja mam hita.
Kurde, strzelił chief.
Ja dobi, Olo, ebole dobi, Olo, ebole dobi, Olo, ebole dobi. Masz ebole bokiem, Olo.
Dobra.
Pięknie.
Musi Warfighter jechać.
Warfighter musi...
Musicie jechać już na Chieftaina, na Chieftaina już musicie jechać.
Nie mamy czasu, nie mamy
Jedźcie na
Olo na Chiefa.
Olo na Chiefa. Ja mam hita załadowanego.
Szybko, szybko, szybko.
Trzy strzały.
Pewny strzał, no.
Ładnie.
I...
Nie!
Ja pierniczę.
Zawał wam, nie? Zawał.
Warfighter, tobie to ręka się trzęsła, jakbyś
Nie, właśnie, ja już jestem przyzwyczajony do takich sytuacji.
Ej, ale jeszcze mnie
Bardziej niż ręka to serce biło.
Jeszcze mieliście 5 sekund, bo mnie zabił, co nie?
To by chyba był Sky.
Spierdalaj.
Ale mam fajną zabawę.
Jadą, jadą.
Aha.
Ale jadą.
Guslik gramy pod damage.
Leo, biedny ty jesteś.
Dacie radę tam czy nie?
Na Leo lecę.
Ej, Alek? Alek?
Dacie radę tutaj czy nie?
Strive.
Dawaj, 907.
Kurwa, pytam się po raz trzeci, czy dacie tutaj radę.
Dawajcie ją. No tak!
4 na 5 jest, więcej.
Nie, nie damy
907.
Jesteście lepsi.
Leo musi strzelać. Starterska.
Ja.
Wysadziłem.
Może dadzą radę.
Eberkami róbcie tu peski.
Eberka, Eberka, za...
Leo cię dobije Eber. Przodem do niego stań.
Tam bitwa jest za 2 minuty, ale...
Spota mam.
Rozumiem.
Ale... No.
EBR-ki latają.
On cię nie przybije.
Ej, czy wy tutaj dacie radę?
Nie.
Nie, jednak nie. Ale mają mało HP. Są po dwa strzały.
907 rotuj. Rotuj mi 907 tutaj.
Dwa
Są po dwa strzały.
Ale lepiej nie od góry.
Jebana arta.
Jeszcze Leo jest, żyje.
Leo, musisz go dobić.
Musisz dobić?
Musisz wygrać z nim jeden na jeden.
Kurwa, jeszcze nie losuję, nie?
On poczeka na artę. Albo na kołowca na dupie, co ci wiedzie.
Są trzy one-shoty.
Trzy one-shoty plus Eber na 450. Nice.
Nice.
Wszyscy strzelili. Oprócz 907.
Tą stronę masz mi zadefować.
Nice.
Nice!
I może się... Jeszcze drugiego tego, albo cię.
Idziecie eberkami pestkę.
Oni tutaj mają na full życiu Chieftaina. Tym Chieftainem bardziej tutaj może być.
No.
Strzelam, nie, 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 nie.
Co? Pestka mi znikła!
Nie! Kurwa!
Ja pierdolę.
Ej, pestka mi znikła, what the fuck?
Kurwa!
Tą artę gdzieś.
Olowi to dużo nie brakło jeszcze by spierdolił stamtąd.
Ale
Olo, ty zabiłeś tą artę tu? To ona tak uciekała, głupio?
No, weź nie odbijaj się.
To chyba jest ta arta to chyba jest ten wrak na karcie.
Zabić niebieskiego!
O, właśnie widzę.
No bez jaj!
Ej, babany będą.
Nie, oni nie wiedzą, gdzie jestem.
Która szują?
Złego wraka dałem.
Był, Kret 6, Kret 6, Kret 6, 260 na dobicie.
Ej.
Ej, przód 260, przód 260, 260.
Już pomagam
Przed nami.
Na traku, na traku, dwa,
260, daję pestkę.
Brawo.
Jeszcze nie jest.
Ebra, Ebra, Ebra!
Gramy, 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 zabijamy. Six, pomóż mi tu, Six, pomóż mi tu.
Idę, cofam się.
Chieftain 1300.
Na traku Chieftain.
Poprawiam, gąskę daję.
Nice.
Dobra, ładnie.
Nice.
Ej.
Ładnie, pany.
Ej, ale to jest dobre, co nie?
Ale ci wraka zrobiłem.
Ej, ale zobacz, oni blindowali ten krzak, co był najbliżej was, co nie? Walnęli go trzy blindy, tam trzy czołgi i przestali strzelać w krzaki.
Jazda z kurwami.
To Ebrem ciągle trzymałeś, nie?
Ja
Ładnie.
Tak, ja bez pota byłem na kapie.
Ja
Centralnie do
No dobrze, Arex
Arta, Arta.
907, padł 907.
Jedź tą eberką safe, żeby nas nie skapowali. Totalnie safe jedziesz.
Zasłońcie mnie.
Skyler, weź spróbuj.
Kurwa.
Musisz zrobić tam 907.
Jumanji, chodź na dupę wyjedziemy.
Chify na chify, chify na chify.
Kolejne 907, kolejne 907.
Jumanji, chodź, chodź, chodź.
Rexing, stój, stój, Rexing, zasłoń mnie. Rexing, stój.
Six, jesteś w stanie zasłonić? Nie mam jak, ja mam kierowcę.
To
Rexing, mówię ci, stój,
Dobra, wyjebmy go.
Jumanji, chodź.
kurwa.
Ja to ebole szybko.
Dawaj się patrzymy w tego leoparda.
Ebole musicie.
Dwie pewne pestki tam.
Jedźcie już, nie stójcie na nim cały czas.
Rexling, za chwilę ten, podjeżdżamy pod niego, chodź.
Się Leo, Leo musisz jechać.
Że ja zginę.
Dobijam. No kurde.
Tutaj grajcie pod Leo, Leo ma HP tylko z was. Arta KD.
Leo.
Arta KD chyba ją nie dobiją.
Trudno.
Link bardziej do przodu niż do tyłu.
Arta
Golu masz wolną rękę, no.
Dobij go, Jumanji.
Ale to nie jest jeszcze wygrane, to nie jest wygrane.
Leo, nie wierzę, nie wierzę.
Skyler, jedź pomóż Leo.
Jadę cały czas.
Ale wjedź tam i pomóż mu. Senpai, jedź przyjmij, przyjmij Senpai.
Krak, krak. Ja nie mogę pikować zbytnio.
Trix, pewna pestka.
Ja mam magazyn rozwalony.
Nice six.
Jadę do ciebie.
Skyler z Senpaiem musicie to porobić.
Albo nie, bo to-
My to przegrywamy na razie.
Są KD?
Halo.
Arta jeszcze jest tu w dole.
Co jest kurwa?
2 sekundy.
Arta KD, Arta KD, Arta KD.
Nice.
Artę, Artę Skyu.
Ten chief jest na dobicie. Weź eberką jakąś rozdobij to.
Leopard KD.
Jadę po niego.
Czekaj, Leo, ja mu... Nie widzę.
Leopard na dobicie, ej, Jumanji.
Leży.
Nice.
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 Nie grasz więcej Jumanji na eberce ze mną. Dwie czołgi, wszystkie czołgi eberką wjeżdżasz.
Cały czas.
Nie przypominam sobie.
Co mówisz, Tuxi? Nie słychać cię.
Ruchać mnie w dupę cały czas.
Z 900 elo owszem, ani razu nie przegrałem. Zapamiętałbym to. I chłopaki by dostali taki wpierdol, że też by to zapamiętali, uwierzcie mi.
Puścił binda, ale już CWK jest.
Zostanę na chwilę.
Ten, medy robią przestrzał.
Dobrze, ebolami chiefami zajmujecie środek. Od lewej jadą mi dwa chieftainy z jedną ebolą.
Jadę od lewej.
Na 3-4 strzelamy tu, na 3-4 dawaj, na 3-4.
Ebolą.
3, 2,
4.
Dawaj, kret, pikujemy 260.
Aha.
Ale ci chujowo poleciało!
No.
Ej! Ty za 560, a ja za 1400.
Widziałeś, jak zleciało w prawo?
Ale zjebałeś, Gros, nie grasz więcej na arcie w ogóle, weź.
Chłopie, ty widziałeś, gdzie ja celowałem?
Weź w ogóle, ty się ośmieszasz, chłopie, kurwa. Zajmijcie mi to tymi
Na traku jest.
Wbij trzy marki na 267, to pogadamy.
Golum przebije.
Sorry, sorry, Lingi.
Dawajcie tą ebolę.
Ej, objeżdżają was.
Ebole 1000.
WZ ma pewnie.
Ej,
Szybko!
Strzelać.
Do przodu musimy wjechać chyba.
Jadą medy.
O, plecy mam, plecy mam.
Jebolą się ustawia pod to.
Jedźmy do przodu, jedźmy do przodu,
Beczka wjeżdża nam po artę, pany.
Siadajcie się.
Beczka wjeżdża nam po artę.
Przelejcie się, macie plecy.
Ebola 2000.
Artą to pomagamy.
Ej,
907 STB, pomóżcie tu.
140
Ja dobiję.
100, 140 500 i 200.
260.
Kyler Senpai, robić mi to, robić mi dupkę. Przelejcie się na to i to róbcie.
Beczka ta 700 jest na ten, na peskę.
Ten 1300 teraz,
Czyli kurwa na
Ono zasłem przy
277. 277.
Już, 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 już. Kurde.
Ebola.
Oj, krecik, giniesz.
Nie ginie, co ty pierdzielisz?
Ale jak nas zaskoczyli tym.
No, nie spodziewałem się tego.
Pierdzielisz. Ebola, chodź tu.
A jego beczka jedzie na nas.
Ale mis.
Tylko zajebcie.
To już celuję w niego.
Dzięki, Nitri.
Dawaj, to się wyjebiemy jakoś głupio, śmiesznie będzie.
O, grosik, nice.
O, dobry manik, ej, no mercy.
Ej.
Golem się musiał pożegnać odpowiednio.
Linga, kończy, Linga, linga.
Spierdalaj.
Golą,
Ej, ale nie nawet czołgi mieli, słuchajcie, nie spodziewałem się tego.
Pomogę ci, pomogę ci. Golą, pomogę ci wyjść, nie? Elo.
User in your channel was kicked from the server.
Wszyscy.
Już nie przejedziemy.
Kołowcami się to można wyjebać też.
Puszują zerówki.
Dawajcie te dwa bedy tutaj.
15 osób się już u nich spotuje, już nas niczym nie zaskoczą. Niczym nas nie zaskoczą. Grajcie teraz na skilla tak, jak powinniście potrafić, tak? A SCB już są na ogryzkach.
Medy kończyć.
Kurwa,
200.
Mają trzy czołgi na ogryzkach.
Kończyć medy. Chiefy dawajcie tu. Chiefy, chiefy dawajcie tu.
STB-ki,
Poróbmy i tą stronę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Olejcie SRV, najpierw to STB.
Wyjebcie się w to wszyscy, zajmijmy tą stronę.
Chiefy, dawajcie to.
Dobra, wjeżdżam, wjeżdżam,
Kurwa,
Ja już nie przyjadę.
Mista STBK na 500.
Chodź po streama, chodź.
Mam 3 sekundy na STBK. Dobiję STBK.
Dobra. Wjeżdżam.
507.
Zabijcie.
A tu, mista.
Na track.
A nie, dobra, nie.
Ja
I nie ma, mamy teraz 4 EBR-ki, a oni mają dwie.
Jeden na kapa.
Możemy
Zagrajmy sobie lasek, zajmijmy sobie lasek, wiedźmy dwa na kapa.
Ja mam 0, więc
Chodź na Saret, będziemy lasek coverować.
U nich jeden EBR będzie jechał od chyba tego, torów. Ale...
Nie wiem, czy jest sens kapować. Ile mają życia? Nie, mamy full HP, chodź na Saret, objeżdżamy. Chuj, kurwa, nie ma sensu. Nasze czołgi na środku mają full życie. No, chodź, objeżdżamy tą EBR-ką, chodź, nie ma sensu kapować.
Macie tego Ebra w lesie, powinniście go zajebać.
Zwycięstwo.
Bierzemy po tych dwóch?
Pojechał.
A ja...
No spokojnie. Tego na 300 trzeba skończyć na Dawaj, dawaj na start, jedziemy.
Macie 2 na 2 Ebrami, oni
Oni strzeli.
Dobra, ja
dawaj po tego dzika, ja się uleję po niego, chodź.
Możecie wjechać w
Nawet taranem tego Ebra możecie przejść.
Wyjazd wszyscy do przodu już.
Zabijcie 2 6 0
Dawajcie, no ja zbieram, bo mnie zajebie dzik drugi.
Na traku dzik 880.
Mnie zajebie.
Ja pieprzę.
Uważaj, ale
kurwa.
Kurde, na serio?
Ja nie wiem, jak te peski w tej bitwie latają.
Kurwa, nice.
Albo nie trafiam, albo nie wiem, zero. Albo we wrak.
Dobrze, bo grali na pustach. Prawie wszyscy.
Ale tutaj z tą EBR-ką to strasznie zjebaliście.
Ona przeżyła ta EBR-ka, nie?
Znaczy ona dojechała do czerwonej linii.
Wygraliście w 13, nie? Graty.
Owszem.
Zaraz się dowiem.
Jaki macie wynik bitwy?
7-3.
7-3.
Na razie grajcie na spokojnie, tam u nich jest trochę mniej dynamiczna bitwa.
Ja jadę na niego, też mam dwie pestki, beczką.
Jedno.
Dobra, fajerwerki na koniec bitwy.
Takie
Cheater jebany, nie?
Co celuje ten chief?
Warfighter sorry, nie, się bałem tego kapa.
Kurwa,
Ale w ogóle... Zniknął.
Dawaj, E5.
Czekajcie, ja wam to spotnę, stójcie, już podjeżdżam.
Już do... Nie, spotniemy wam, nie jedź, nie jedź, nie jedź. Ja z Leo...
Co? E5?
Podjeżdżam.
Oni chyba w 12 grają, tak mi się wydaje.
Nie przebij to Ebra, kurde, ma pancerz.
Ty jakby nie patrzeć, to każdy czołg ma jakiś tam pancerz, nie?
A ja go z hita nie przebiłem.
No. No, sposób.
Jumanji, ale ty zabłysnąłeś. Normalnie będziesz mógł pójść spać o 15 minut później. Zadzwonię do twojej mamy i powiem, żeby ci dała upust, nie? 15 minut, kurwa dużo.
Ty no ja nie mam co tu robić.
To jedź tu, Ebre.
Kurwa, nie trafiłem.
Olo. Pomóż tam, żeby im dupy nie robił.
Mogę się pobawić w rekord zablokowanych?
Nie.
Ile już masz?
2,5.
Co wy tymi artami zrobili?
No mają bicie co nie? O dziko.
No dobra, nie bawię się kurwa burzaki już, no dobra.
A patrzcie, gdzie jest Eberka, chciałem tylko powiedzieć.
No. Ja by jeden
Gdzie on trafia?
Ten Olo mówił, że będzie zakoweruje.
Ej, ten STV.
Halo?
Nie, ja go nie zajebię.
Ja mam loła, no co?
Ej, dawaj, dawaj, Arton, Arton, dawaj, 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 dawaj. Chodź tu, chodź tu.
No tak.
Kurwa, no.
Zblindowałem go.
A już chcieli.
Ej, co z kanionem? Co z kanionem się dzieje?
Ej, Ej, STRV jest na tym.
Ja Grosikowi pomogę zaraz.
Za krzakiem. Zniknął za krzakiem.
Stop, leci bombardier.
Mój!
Dobra.
Mój.
Ej, no STRV jest za tym krzakiem.
A gdyby teraz tak strzelić, dziki, a gdyby teraz tak strzelić Pesko tutaj?
Ej, Rekin, zbrojny ten O.
O, chyba będzie ten.
Pięciu naszych, to chyba powinien być tam, nie?
Olo, wyjeżdżamy
Wiem, wiedzę.
Będzie.
Zajebiście, jest damage, kurwa.
Ej, STRV?
Pan jeden.
Intri kurwa przygłupie, jeszcze się bitwa
Sorry, misklik.
Robi tego jednego. Brawo. Wystrzelił trzy? Trzy wystrzelił. Jedź Grosik do przodu zaraz.
Tata musi,
Ej, nie przeszedł. Strzel jeszcze raz.
No już, 3 sekundy.
Przelatują blindy przez te krzaki.
907 was stąd świeciła.
I teraz wszedł chyba.
Ej. Chyba wszedł właśnie. Do prawej strony.
Tak, jest tu gówno, nie?
Do prawej strony w krzaku.
Jest tu gówno.
O, jest!
Jest.
Dawać go, dawać go.
No, ma no ten koło zniszczone. Nice.
A jak wyjadą wam od dupy strony, to macie tam, o ile się nie mylę, tutaj dwa czołgi.
Bacza,
Nice.
Kurwa mać!
Drugi STB.
STB, na
Ja nie mam już pestki, więc wasz.
Ej, to jadę na dzika.
Kończę.
Trójką tędy.
Dobrze, tym jeepem ze mną dojeżdża.
Bansujemy.
Tu coś przy nasypie stoi, od tej strony, z burzakiem.
Leo.
Wy nie, ono oni tu biją z tych burzaków cały czas. Nie balansujcie, bo wjedzie czołg i będziecie opierdzieleni.
Dobrze, posłuchajcie.
Ja już nie pikuję, bo kurwa.
Do nas pomogę?
Polak.
Luki mówisz, tak?
Tak.
Luki nie, uważam, że nie powinieneś.
Traka ma.
Jeszcze jedna.
Przynajmniej na razie.
Nice.
Brawo!
Kurde, szkoda, że
No.
O, coś się dzieje.
Pierwszy strzał. Ej, do przodu Intri, do przodu Skyline, do przodu! Bo was trójka jebnie.
Dobijam.
Nice.
O kurwa.
Jadą!
Ej, dlaczego?
277 dojeźdź tu do mnie. Jadą!
Kończ go.
Jadą!
Dawajcie tymi heavykami pikujcie.
Ładujemy.
Całe magazynki jebliśmy.
Ta, my mamy.
A małpy nasze miały.
Jadą!
Jadą. O kurwa.
Soria, tu Soria grasz blisko.
Już jadę, jadę, jadę.
Super koniem jedziesz ze mną, robimy tą stronę.
Ta 277 ginie.
Już.
Okej.
Kret, dawaj. Musimy
Super koniem objeżdżasz, jadę na ulańca.
Dobra, dobra.
Beczki są. Jadą.
Jadą.
8-7. Jest Eber też. Pod kapa grają.
Bardzo dobrze.
Super masz 2700, pamiętaj.
Maus jedzie. Jadą, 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 jadą. Patrz czata w pierwszej kolejności. Patrz, jadą tędy, jadą tędy.